Siemanko, witam Was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam zaprezentuję nowoczesny dom w Minecrafcie. Tutaj jest taki fajny chodniczek do domu. Tu jest balkon. Tu jest dzwonek. No i automatycznie otwierają się drzwi. Tutaj e, jest salon, plazmowy telewizor, kuchnia, lodówka, ciastko, kuchenka, piekarnik. Tu jest taki wentylator. Na górze wygląda tak. Tu jest pokój taki gościnny dla gości. Tutaj jest łazienka. Tu jest S D S. Tutaj jest wanna. Tu jest umywalka. Tutaj e, jest małe pianino. Tutaj są moje psy. Tutaj jest kolejny telewizor i łóżka. Są skrzynki. Jest to nowoczesny dom. E, tak wygląda z, z tego ujęcia. Tak wygląda z tyłu. Głównym kolorem tego domu jest kolor szary. Tu jest ognisko, taras. To już jest koniec tego odcinka. Niedługo pojawią się kolejne. Na razie, cześć.